Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Owen trzynaście i witam was w kolejnym odcinku z naszej serii G T A pięć Życie Bandyty sezon drugi. Widzowie, <clears throat> to już szósty odcinek. No, zostawcie subika, z dzwoneczkiem, łapeczka, was nie minął żaden film na tym kanale. Stary,
No.
ty, a gdzie ty masz te fury?
To.
Znaczy,
Yy, fury? Czekaj. Yy, jedna tutaj stoi przed. Bo jakby jak, pamiętasz, jak wychodziłem raz,
no.
to szłem po nią właśnie.
O, o jest moja B M A.
I ona jest tutaj. To ona jest. Tam. Jakby.
A no jest. Dobra, czekaj, wezmę sobie kanapkę z auta.
Spoko.
Gdzie ty chcesz je-, czy chcesz gdzieś jechać, czy coś?
Wiesz co, tak szczerze? Nie mam nic w planach, a ty?
Mm, powiem ci tak. Mm, ja. Ja bardzo też nie. Nie, możemy gdzieś pojechać. Bo mi się nudzi trochę. Co jest? Kurde, myślałem, że bym nie wiedział.
Ale kurde, co by tutaj porobić?
Ty trochę B M K skopiowana ode mnie tam jechała, tylko że czarna.
Aha. Idziemy na strzelnicę może w sumie? No, gdzie?
Ej, no. Dawaj.
Dobra, dawaj. To ja jadę motorem, nie? Dawaj na strzelnicę.
Dobra, idziemy na strzelnicę, widzowie. Ale leci ta B M K. Lecimy w prawo. Kurde. Cholera. Jedziemy na tą strzelnicę, gdzie zazwyczaj się jeździ po bronie. Jak gdzieś legalnie jeździ po bronie. Dobra. Dobra, puszczam kanapkę. Nikt się nie skapł.
Gdzie tu ktoś jest?
To nikogo tu nie ma?
Nie wiem.
Dobra, wbijam się za darmo, to za darmo.
Czekaj, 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 pójdę po kogoś. Bo chyba jest ktoś.
Zobaczcie, widzowie, celowanie z pierwszej kamery jest trochę. Poczekajcie chwilę. Dobra, to się wytnie. Muszę kropkę wyłączyć. O. Co jest? Gdzie ten William? Stary, ta B M K nas śledzi. Stary, z tej B M ki wyszedł, z tej B M ki wyszedł jakiś typ, który trzyma broń w ręku.
No. Może nie? Jakby.
Ty. Ucieka, ucieka!
Co?
Dawaj.
No co, stary? No co, stary, stary, weź go zostaw chłopa. No zobacz, tu jego B M K piękna. Ale fajną B M K ma. To jest to samo, co ty masz. Tylko że inny kolor.
No.
Ale dobra, to chodź do Ammunition, to może ktoś będzie. O, w sumie czekaj.
Co, co za strzały?
Kurczę. Nie wiem.
Max. Max od razu do strzałów leci. Widzowie, przepraszam w ogóle za mój głos, po prostu mam bardzo chorego dużo. Leż, frajerze. Nie wiem, co Max odpierdziela. Dobra, woda. Lecimy. O! O! Znowu to. Gdzie jest William?
Czekaj.
Idę sobie postrzelać.
Dzień dobry. Dzień dobry. Czy mogę pomóc?
Dzień dobry, dzień dobry. No ja chciałem tutaj na strzelnicę.
Nie widziałem was tutaj. E, To, jak dobrze pamiętam, w poprzedniku piętnaście dolarów jest e, wstęp.
Mhm. Ty płacisz, czy ja płacę?
Ja mogę zapłacić.
piętnaście dolarków.
A dobra, dam.
A tu masz pan trzydzieści.
Dziękuję.
Chodź.
Co ja będę się...
Ty Glocka bierzesz?
Co?
O kurde. Ty Glocka bierzesz? Ja biorę trochę inną rzecz, czekaj. Tutaj jest. O! Moje ulubione.
Dobra, wejdę do boksa, bo mi uszy pękną. Teraz sobie w tamto. O, prawie. Ja mam celownika, zaraz mi zablokować. Coś się baguje.
Co ty robisz?
Łapy, łapy!
<laughs> Dobra, bo zaraz ten idiota z, z obsługi przyjdzie i nas kurwa na
Mhm. Dobra.
Yy, przepraszam panów, yy, jest takie pytanie, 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 nie wiem do kogo. Yy, nie wiem, czy ktoś wie, czy kto, go, mo- kto to może być, yy, chłop przed yy, Ammunition czerwonym samochodem.
A nie, nie wiemy.
Jakby kogoś śledził czy coś i mnie to nie, zapoko- nie zapokoiło.
A to nie wiem.
Okej, dziwne.
Dziwne, dziwne.
Też nie wiem, o co chodzi, więc jak to obiekt jest monitorowany, więc na kamerach będę miał tego y, gościa.
Dobrze.
Dobrze, miłej zabawy.
Dobra, wiesz co? E, ty się tutaj baw, nie? E, ja lecę... Ła!
<laughs>
Kurde, ty. E, dobra, stary, ty się tu baw, nie? Ja lecę ten, ja lecę po motor.
A strzela tu. Dobra. Celuję w tamto. Dobra. W to. Kurde, trudno tak bez celownika. Co to jest?
Dobra. Dobra, przy pana już będę lecieć. Idę stąd już. Wchodzi chłop na silnicę.
Ej, bo jest problem. E, policja ci chyba B M K chyba odholowała.
Ja psie.
Bo żeś tutaj zaparkował jak idiota.
Dobra, zaraz ci oddam motor. Jedziemy po B M K. O, tylko czekajcie. Tutaj się zatrzymam. Dobra, zaraz się widzimy. Widzowie, już się tutaj przebrałem Maxem, założyłem maskę. Kupiłem, znaczy nie kupiłem, tylko znalazłem to. Miałem taką jedną. Dobra. Tutaj gdzieś, o tu. Jest parking policyjny. Gdzie jest ta B M K? Czemu jej nie ma na parkingu policyjnym? What the fuck? Yeah. Dobra, jedziemy na drugą komendę. Tu może będzie. Dobra, widzowie. Kurde, dostałem właśnie e-maila. <clears throat> S M S-a, e-maila, jak to tam ktoś mówi. Że moja fura jest tutaj na parkingu. Już nie mogę jeździć jak debil. Zaparkuję sobie ładnie. Nie moim motorem. O. Dzień dobry.
Dzień dobry! Kim pan jest?
Ja tu po auto.
Czemu pan ma maskę?
No, bo wracam z koncertu takiego.
Jakiego z- koncertu?
Takiego rapera.
Nie podoba mi się to.
No.
Dobra, jak pan się nazywa?
Max Studi.
Eee, dokument. Proszę.
Proszę.
Max Stody, idiota, pro, proszę, proszę.
E, panie!
I panie, pięćset dolarów za, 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 za pojazd.
Co?
pięćset dolarów.
To proszę.
pięćset dolarów pan daje.
Pyk! pięćset dolarów zmyka, spada z naszego konta. Proszę.
Gdzie no? Będzie nam pączka.
Dobra, do widzenia.
Nara.
Dobra, widzowie. Widzowie, dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowo krótszy, bo nagrywamy to dosyć późno. Ja niestety szkołę mam i muszę kończyć za niedługo granie i nagrywanie, więc będzie trochę krótszy odcinek, ale coś tu jeszcze będzie. Może. Dobra. Poszukałbym jakoś.
Halo, Max?
Halo, halo, halo.
Max, halo.
Halo.
Gdzie mój motor? Gdzie mój motor?
A, pod tym komendą Davis.
Nie zesraj się, miałeś mi go oddać. Gdzie jest mój motor?
No to pod komendą Davis, no ci mówię przecież.
Aha, no, no fajnie, kurwa, z buta mam iść, no. Eee.
Dobra, gdzie jesteś?
Tam, gdzie mnie zostawiłeś.
Dobra, czekaj.
No, widzę tą niebies niebieską betę. <laughs> Ale debil z siebie. Wow.
Wsiadaj.
Dobra, już siadam. Kurde. Szołomiony jestem. Dobra, dawaj, jedziemy.
Pierwszeństwo miałem w śmieciu.
Ty mówiąc o pierwszeństwie, stary. To możesz to mówić ostatnie, nie?
O! O ku... O!
O, kurde mać, fuck. <laughs> Ła.
Nara. O kur... Kur... Widzowie, widziałem tak na darknecie ogłoszenie takiego pewnego mechanika. A ja chcę za niedługo Maxem tutaj zacząć kraść fury i trochę pozarabiać, więc... Więc... No, chciałbym zadzwonić do tego mechanika.
Zadzwonię do niego. Po co podał numer? Dobra. Mhm. Dzwonię do niego. Dzwonię. O, halo, halo.
Halo, halo.
O!
W jakiej sprawie?
No widziałem ogłoszenie na pewnej stronie, gdzie reklamuje się pan jako mechanik.
Mhm. No to prawda.
Czyli rozumiem, że przebijanie blach i takie inne numery W I N.
I no, no tak.
Okej. Gdzie, gdzie się możemy, gdzie się możemy spotkać?
Czyściutko się da. Mm. Jak jest, czekaj, Weasel News, może ta budowa.
Yy, budowa obok Weasel Newsa.
Tak, tak, tak.
Dobra, jadę.
Okej.
No, do widzenia.
Widzenia. Będę czekał.
Dobra. Dobra, jedziemy. O cholera. O, dobra, jedziemy tam. Czekaj, Weasel News. A, dobra. Już wiem, gdzie muszę jechać. Troszkę mi się pomyliło. Tutaj w prawo. Do Weasel Newsa. I to nie Weasel News, tylko budowa Weasel News. Czyli tutaj prosto. Tutaj jest Weasel News, a tutaj, a tam jest budowa. Dobra. Dobra, i lecimy. Pół. Dobra. Mam klamkę? Mam. Mam klamkę. Dobra, widzę. Dobry.
Witam, witam. To z tobą e, rozmawiałem.
Tak. Ze mną rozmowia.
Czym mogę pomóc?
No, słyszałem, że jesteś mechanikiem.
No to prawda.
Chciałbym zacząć kraść auta. Tylko że ja nie kumam tych wszystkich rzeczy, więc szukam mechanika. Płatne by było od każdej fury. trzydzieści procent jej wartości.
Mhm. Mhm.
Powiem tak, u mnie wszystko da się dogadać, więc to od ciebie zależy.
Ty masz, ty masz jakieś miejsce pracy, żeby załatwić?
Powiem ci tak, mnie w tym mieście jakby nie ma.
Aha.
Więc jakbym nie istniał w tym mieście.
Okej.
Żadnych papierów, nic. Jakby, jakbym nie żył.
Mhm. Okej, okej. To jutro ci przywiozę furę.
Mm, Bez problemu. Będę czekał.
Dobra.
Jakieś dokładne miejsce?
Yy, wyślę ci lokalizację.
Bez problemu.
Dobra. No to do jutra, nie?
Do jutra, do zobaczenia.
Do zobaczenia. Kurde, gdzieś tutaj nam zabemka. Widzowie, nie mam czasu, więc jak już mówiłem, kończę szybko dosyć ten odcinek. Więc widzowie, papa, narka, widzimy się już w następnym odcinku z naszej serii G T A pięć Życie Bandyty sezon drugi. Elo.